Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich subków. Jak już mówiłem w jednym filmie, nie istnieje zbrodnia doskonała. Czy popełnił ją gliniarz, czy też zawodowy killer. Dlatego dziś odcinek o Darku, który wie, co zrobiła Natalia. Pewnie dużo widzów łącznie ze mną zastanawia się, od kogo Wiśniewski wie o samosądzie Korwickiej. A przede wszystkim o tym, że chciała mieć dziecko z Markiem, lecz im nie wyszło. Jak mam strzelać, to pewnie dowiedział się tego wszystkiego od dziewczyny Kowalika lub z jakiegoś grypsu. Bardziej stawiam na to pierwsze, ponieważ grają do jednej bramki. Zarówno Wiśniewski, jak i dziewczyna chcą zemścić się na Natalii. Przechodząc do tego, po co tu klikłeś, jak już mówiłem w filmie o adopcji Jasia, myślę, że dojdzie do rozprawy, że Korwiccy nie wycofią się ze względu na to, co wie, i wtedy Darek, jak zapowiedział podczas odwiedzin, wyciągnie asa z rękawa w postaci zbrodni Kowalika. Na bank ma jakiś świadków tego zdarzenia i rozpocznie się proces przeciwko Natalii. Jak tak sobie popatrzycie, ile było różnych przypadków pip, czy to zbrodni, machlojek, udawało się zatuszować do czasu, lecz wcześniej czy później wszystko wychodziło na światło dzienne. Więc w tym przypadku też tak będzie. Patrząc na determinację Wiśniewskiego i jak domniemam dziewczyny Kowalika, na bank wykorzystają swoją wiedzę i Natalia trafi tam, gdzie jej miejsce, a Darek zemści się za wszystko, co w jego mniemaniu mu zrobiła. W końcu raz będzie mógł poczuć się wygranym. Jeśli do tego dojdzie, a myślę na 99%, że dojdzie, to ciekawe co z Markiem i Emi, bo jakby nie patrzeć, złożyli fałszywe zeznania, by ratować jej skórę. Widacki zawsze może powiedzieć, ja nie wiedziałem, nie było go na tej akcji, także wie tyle, co dostał na papierze. A to, że zakulisowo posiadł pewną wiedzę, to już nie musi o tym gadać. W ramach podsumowania powiem, że oglądając końcówkę 1304 odcinka, gdy Korwicka odwiedziła Darusia w pace, coś mi nie pasowało, a dokładnie, dlaczego nazwał ją szwagierką, skoro nie był po ślubie z Matyldą. To, że strzelił gola jej siostrze w postaci Jasia, nie czyni z nich rodziny. Jak to usłyszałem, aż mnie uszy zabolały. Daj koniecznie znać w komentarzu, a jak ty myślisz, Darek wpakuje Natalię do więzienia?
Always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I?